Ciekawe, kogo tam mam.
Chyba cały ten.
Co ten Garen robi?
On sprawdza, czy bluny nie kradną.
Pilnuję mojego blue.
Trzeba ci się blisko w krzakach nie czai.
Jaki bliskak.
Kurwa, staram się może nawet z innego meczu brawnąć.
Jo, tak, przez trójwymiarowy grab. Wpada przez inną mapę i na polu pojawia się 11. gracz.
No i mam Yasuo. Ciekawe, czy będzie taki ogarnięty.
Dobrze masz krzesło. Kurwa. Co to się będzie działo? Dawaj, zestylujemy mu teraz. On smajtuje na początku. Przynajmniej nam się nie udało.
Tamten nie był ogarnięty.
Chyba spodoba ci się taka dżungla.
No, stary, lubię to. Znowu 21 kili.
Traktor już nie gra supportem.
Kurde, ale ten to już jest ładniej ogarnięty.
<laughs> Nie będzie problemu z AD carry.
I ja nie będę miał kłopotów w lesie.
Nie ma przeciwników. Dobra.
Robili mu pula na
Kurwa drop.
<laughs> Miniona uleczyłem.
graty.
U.
Mam PH, bo znalazłem chyba ogarniętego Yasuo i wie, kiedy używać skill.
To idę do ciebie.
Ale spokojnie, jeszcze nie mam pełny, jeszcze mam full manę.
No, stary, zapraszam.
To 5 sekund. O, teraz.
Przy szóstym levelu możemy ten. Spróbować już kogoś zabić. Przy trzecim.
Okej, sfreszował.
Kurde, użyłem niepotrzebnie.
Dobra,
Tylko traf z tej kulki.
Nie, mi się kończy mana, ale dobra.
Czekaj, czekaj, bo on tam zostanie.
Muszę oszczędzać. Jest. No to Yasuo to...
A chuj.
Jakiś ogarnięty trochę.
Dawaj, wardujemy.
O, ale nie ma ich Panteonu.
Soraka jest taka, że jej chyba się mana nie kończy. O, Tristana chyba się cofnęła. Trafisz? Kiedyś?
Nie wiem.
Ale...
Scena chyba poszła ławkę.
Wystraszyła się. O, dziękować. Poczekaj z rzutem kulką 9 sekund, dobra?
Mhm. Abym trafił.
Dobra, jakby już jestem gotowy. Możesz tam, jak będziesz gotowy, to możesz rzucać kulką. Tylko traf, człowieku.
On pod towerem cały czas stoi.
Muszę znaleźć man.
Dziękujemy.
Spoko.
Wiesz co, to może być dobre połączenie.
To można kurwa rankedy grać.
Idę. Idę.
Gdzie złoty?
No, dzięki.
No i na bogatości, stary.
Wiesz co, można powiedzieć, że na bota nie musisz przychodzić.
A widziałeś mnie tam? No nie, to co mówisz?
I nie chcę cię tu widzieć.
<laughs> Zobacz, ja nie spadłem jeszcze poniżej 50% many. Ale fajne mamy kombo, co nie? Z tym kulką, z moim E.
O ty, ja nawet Ignite'a tutaj nie założyłem.
Właśnie. A Tristana tam stoi.
O, patrz. Stanowczy.
No.
Cofaj, cofaj.
Au.
Spokojnie.
Najpierw go trochę zharasujmy tego, a później znowu zrobimy to, co jest przedtem.
No, poczekamy do szóstek.
Tam czy stanowczy pod towerem. W trzecim poziomie. A nie, dobra.
Ona się boi wyjść.
A rusza się. No się coś... Ruszyło się.
On wyjdą.
Skubaniec. Widać, że on potrafi używać Yasuo, tyle ci powiem. O, o.
O kurwa.
No.
Co to było?
Okej.
Gang forever.
No.
Czy mi się zdaje, że Yasuo gdzieś poszedł?
Tak.
O chuj, to wardujemy.
No, idzie.
Albo on się czai w krzakach.
Zajął się w krzakach.
No, poczaił się w krzaczkach. Ten Wirek.
Bije szósty i wpada.
Ja mam więcej farmy od nich.
Minuta.
Ja mam 24, Kogo mam 13, Tristan ma 13. No.
Kurwa, słabo z maną stoję, ale jeszcze się nie będę cofał.
Mogę ci potki dać, jak chcesz.
Gdzie Yasuo? Jednak.
Dobra. Użyję potki.
Dawaj go.
No to już.
No.
6, 5 sekund.
Ale lubię zieleń. Ale widzisz, że jest ogarnięty.
Lubię zieleń.
Próbujemy ich? Ja mam ulta.
Powiedzmy.
No dobra, to jakoś możesz tam.
Czekaj, niech podejdzie.
Jak podejdzie Tristana.
Okej. Dobra. Przyszedłem znowu. Razem go poleci.
O, fuck, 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 fuck.
Easy.
Jest, no, ho, ho. <laughs> Lubię zieleń.
Kurwa, nie, nie ma opcji.
Albo on cheatuje, albo on jest naprawdę ogarnięty.
Nie, ma warta.
O!
Oho.
Ale spokojnie, warta mam na kogo.
Pierdolisz?
A co ty tu robisz?
Spokojnie. Easy.
Co robię? Zabijam.
Wiesz co, ja nie mogę z tą grą, ja nie mogę.
Z moją.
Nie, z naszą. <laughs> Przecież ta Panteon nie może nas zgankować.
Ja się tu wróciłem.
O, ja też.
Ja już mam za Morello. 9-0. To 3 na bocie.
Dwa w dżungli i cztery na topie.
No pierdzielę, będę wstawiał te filmy po 3 godziny, ale je wstawię całe.
Jak to wam idzie tam na dole?
Zarąbiście. Zobacz nasze staty, a zobacz ich staty.
O chuj, oro mnie skurwa. Padłem pierwszy, nie.
Tristana już HP nie ma.
No wiesz co, ja mam ulta. Ignite'a.
I nawet ona...
Dobra, gdzie ten Yasułak?
Jakbyś...
Czekaj, daj wardy zrób. Dawaj wardy postawimy.
Dobra, ja tutaj. Ten co zwykle. Jakbyś teraz tak...
W krzakach?
Uuu, ty wredna jędzo. Widzi mnie. Weź mnie tam healnij troszkę. O fuck, zmarnowałem. Dobra.
A to co to było?
Ulti.
Nie wiem.
O, jak Yasuo.
Próbujemy?
Czekaj.
Jak Yasuo.
W razie muszę najpierw zbić
Ty no sorry, tak bez zapowiedzi trochę wyleciałem.
No! <laughs> Zieleń, no!
Mogę go zasmajtować.
Kurde.
Ty bije trochę.
O!
Zobacz, ile masz HP?
E!
Chodź tu do mnie, biegnij do mnie.
I! Kurde, no. Dobijesz go?
Nie.
Cholera.
Kurwa.
To już druga osoba się z ciebie ucieknie z takim hapsem.
Weź mnie chwilnie trochę.
No, Lipton.
Uuu. A dobra, mam many, użyję potkę, jakby co tu mam jeszcze? Mam ulta i mam ten. Fuck, sorry, minion.
I patrz, ci idzie do ciebie.
Chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj, bo idzie dwóch.
SS.
A kto idzie?
Siedzę w krzakach.
No, jungler tam wszedł do ciebie, widzisz?
No, Panteon. Lecimy go.
Lecimy, lecimy. Bez litości.
O, dzięki.
No niechcący to było, że tam daliśmy ci, ale ciesz się.
No właśnie. To nie było specjalnie. Idzie to cię Tristana?
Nie.
Patrz, jak ją bije.
O kurde, au, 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 au.
Ty wartować.
Au.
Poczekam na trochę many.
Master E idzie do ciebie.
Ściągnijcie mi tutaj miniony.
V, Master E G jest tam gdzieś. Dobra, chyba zauważyłeś.
Ja pierdolę, ty też ostro bijesz. Master. Idę do ciebie.
Musiałeś. Okej. Ło, kogo?
Dzięki.
O, kurwa.
Nie, dobra, dobra, wycofam. O kurwa.
Uciekaj, spokojnie, już ci tam idę pomóc. Zakar, uciekaj. No. <laughs> Chyba nie w tą stronę.
Coś nie wyszło po myśli Yasuo.
Yasuo pewnie ci spróbuję się ścignąć.
Kurde, ja bym prawie...
Ty, ja mam bańkę.
Seraf, jakbyś tam był, miałbyś 2 kile.
Właśnie wiem o tym. Teraz czekaj. Nie chcę się tu cofać za bardzo, bo wiem, że tu gdzieś jeszcze tu Yasuo.
Ja to twojego śmiesznego Yasuo to solo porobię.
No to dawaj.
Ja trochę pójdę w W, bo nie wyleczyliśmy V.
No.
Jakbyśmy... Ale to śmieszne by było, jakbyśmy go wyleczyli, co nie?
O, wy chuj.
No, ja nie miałem many za bardzo.
Ale pentakill.
Garen ma problem.
No. Jaki z Garenem? My idziemy wieżę robić. Co on tak szybko ucieka?
Jak Tristana przede mną spierdala. O kurwa.
O, chociaż?
Yasuo?
Chodź są.
Wszystko prawie się nagrało.
No, wreszcie jakiś wróg przeze mnie zabity.
Ej, chodź tutaj.
Widziałem.
Tylko chujowo z farmą stoimy strasznie.
Co?
Chujowo z farmą stoimy.
Okej.
No. I jest gitek.
No i na budowę.
Puszować wieżę?
Puszuj, puszuj.
I co zielony? Leona na topie, Soraka Nami na bocie.
To w ogóle jakieś kurwa dziwne, dziwne mety wymyślę.
No, całkiem spoko.
Czekaj, warda pierdolona.
Podobiję sobie tą wieżyczkę.
Już idę do ciebie. O, coś stana.
O, Yasuo.
Yasuo.
Już mam ulta.
O.
Chodź, poczekamy w krzuku.
Dawno. No, też tak sądzę.
Okej.
Kocham moją zdolność Vel'Koza. Ja się cofnę. Chyba Garenowi trzeba pomóc.
I po co? Stary ten Garen jest 4-0.
Ja jestem 6-0. Ja tu kieruję, kurwa, w tej chwili. Chwil mnie trochę.
Jakim cudem Garen zabił połowę swojego hapsa junglera, który miał prawie cały haps, i Mastera Yi, który miał połowę? Nie łapie.
Jest krową teraz nahodowaną jak sam skurwysyn. Idę do was, panowie.
O kurwa.
Widzi tam ktoś na do was.
Dobra, a teraz się wyleczymy,
Ja
Dobra.
Smoczek?
tego nie będę komentował.
Smoczek?
No, tylko trochę nie mam many.
Dawaj, nie wiem, zapajcie się na smoka.
Panteon, Panteon, chodź tutaj do mnie.
Dobra.
O, no,
Bierz go, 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 bierz go.
Mój! To jest mój kill.
Dobra, zrób to tego było.
Ja wezmę blue. Daj mi. Ekipa.
Czekam.
Dobra, biegniemy.
I nie straciłeś HP?
Tristana.
Nawet zyskałeś.
Tristana z tobą.
Okej.
Mam ulta.
Okej.
Jakby coś się nie udało, też mam multa. Chociaż.
Chujowy ult.
O kurde, Yasuo idzie tam do was. Nie, to jest, o.
No dobra, ja spierdalam, nie mam many.
Mam ulta.
Dobra, ja nie mam many.
Gdzie skaczę?
Dawaj, cofamy się. Kurwa, gdzie ty tą Soraką idziesz?
Biegnę stary do ciebie na midę.
A, czekaj, bo ja nie mam HP.
A to...
No ja many, dobra, cofamy.
Chociaż?
Ja wiem. Dobra, idę tam. Legendary!
Z wami to się fajnie gra.
Nie ma spokojności.
No co ty?
No, przyjemnie. Tylko szkoda, że tak będę ostatni w tabelce.
Nie, staty masz dobre.
Stary, nie jest źle, jest 6-1.
A ciekawe, kto zrobił 31-5.
No stary. Ja mam więcej killi od nich.
Nie chciałbym wiedzieć. Garnowi się nudzi tam na górze.
Jak to będzie miał najwięcej damage'u.
Nie, raczej nie ja.
Zobacz nasze itemy.
No o kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
O, tam się dzieje na górze.
No Garen, a nie, Garen się nie wyjebie.
Ty, może byśmy Medjay... Nie, ja bym mógł Medjaykę stokować.
Garen sobie daje radę z dwoma osobami naraz. Teraz jeszcze do niego Pantheon
Teraz sobie
No to Garen.
idzie. O, patrz, idzie do niego Pantheon.
Garen sprzęt.
Ej, ale to znowu będzie surrender.
Diable się będzie porem trzech naraz.
Co to jest? O, co to?
Chodź, a dobra, górą idziemy.
Dobra, chodź na mida, chodź na mida.
Po co?
Kurwa, nie czekali na nas.
Nie ma za co.
Chodź, poleczymy ich. Ty czemu ty tyle tankujesz?
Bo jestem tankiem.
Idziemy na górę?
Chujem takim.
A ci dobra, oni sami idą do nas. Zieleń.
Dobra, karetka leci.
Zapraszam.
Dobra, najpierw Seraf. Panteon.
O kurwa. Nawet asysty nie miałem.
A!
No, poddali się.
Powiem szczerze, przynajmniej filmiki będą krótkie.
No.
Ten mecz jest krótszy niż tamten.